Witam serdecznie, Hubert Konarski, firma Agrii. Tym razem nietypowo, bo nie mam za sobą sadu. Spotykamy się w cukrowni Żnin. Jak cukrownia to cukier, jak cukier to energia, a tej energii rośliny potrzebują we wszystkich fazach rozwojowych. Dzisiaj spotykamy się w tym miejscu na najgorętszej premierze sezonu, premierze trzech biostymulatorów od firmy Agrii. Folik Ascovigor Plus, Folik Aminovigor Plus i Folik Trio P G A. Ta impreza, ten event to wielkie otwarcie dla tych produktów, to zwieńczenie naszej kilkuletniej pracy. Od koncepcji produktowej przez kilkadziesiąt doświadczeń polowych na kilkunastu uprawach, poprzez cały proces związany z rejestracją tych produktów i wprowadzeniem ich na rynek. Gdy pytaliśmy naszych klientów, sadowników, rolników, po co im biostymulatory, niemal wszyscy odpowiadali w ten sam sposób. Po to, aby robić, radzić sobie ze stresami. Niezależnie od tego, co uprawiamy, czy uprawiamy rośliny sadownicze, czy jabł-, jabłonie, czy truskawki, czy inne rośliny jagodowe, czy rośliny warzywnicze, w każdej uprawie doskwierają nam stresy. Czy to wysokie, czy niskie temperatury, czy stres suszy. Mamy do czynienia z tymi problemami w niemal każdym sezonie i te problemy dosyć mocno odbijają się na plonowaniu naszych roślin i na ich jakości. Te trzy biostymulatory w koncepcji stworzyliśmy, aby pomóc naszym klientom radzić sobie z tym, również właśnie z tymi warunkami stresowymi. Pierwszym z nich jest Ascovigor Plus, produkt, który bazuje na wyciągach z alg morskich, który w swoim składzie zawiera między innymi fitohormony roślinne, które przygotowują nam rośliny na nadejście warunków stresowych i wspierają ich przygotowanie właśnie na nadejście warunków stresowych. Drugim produktem jest Folik Aminovigor Plus, produkt, który w swoim składzie bazuje na roślinnych aminokwasach, aminokwasach, które pomagają regenerować się roślinom po wystąpieniu warunków stresowych i pomagają wrócić do tej homeostazy, do równowagi właśnie po wystąpieniu warunków stresowych. A tutaj przejdziemy jeszcze przy trzecim produkcie do tego, że biostymulatory to nie tylko warunki stresowe, bo bywa tak, że roślina ma prawidłowe warunki do rozwoju, ale jednak oczekujemy od niej czegoś więcej. I tutaj przychodzi nam jako rozwiązanie właśnie Trio P G A. Trio P G A, Folik Trio P G A to produkt, który intensyfikuje rozwój rośliny, który wspiera fotosyntezę, który wspiera wykorzystanie składników odżywczych. Jest to innowacyjny produkt na naszym rynku, produkt, który w swoim składzie zawiera substancje, na które mamy wyłączność na polskim rynku i nie znajdziecie Państwo drugiego takiego samego produktu. Produkt, który zawiera aminokwasy, który zawiera fitohormony, który naprawdę ma szansę zrewolucjonizować nasz rynek. Ze wszystkimi tymi trzema produktami mamy wykonane wiele doświadczeń w uprawach sadowniczych. Mamy wykonane doświadczenia w jabłoni, mamy wykonane doświadczenia chociażby w wiśni, czy w uprawach jagodowych, w borówce, w truskawce. Wszystkie te produkty mają potwierdzoną skuteczność przez niezależne jednostki, co pozwoliło nam właśnie na pełną rejestrację tych trzech produktów jako biostymulatory. Powiedziałem, że jesteśmy po premierze. Co prawda część z Was, naszych klientów, mogła już spotkać się w ubiegłym sezonie z produktami na wdrożenie, już wdrażała te produkty w swoich gospodarstwach. Te produkty już pojawiały się też przed sprzedaży w poprzednich e, miesiącach, ale teraz ruszamy z pełną produkcją. W najbliższych tygodniach te trzy produkty pojawią się w sklepach, które z nami współpracują, pojawią się w naszym sklepie internetowym Agrii, pojawią się na półkach magazynów naszych klientów, a także w najbliższych miesiącach będą sprawdzone w praktyce przez Was, przez naszych klientów w Waszych sadach, na Waszych uprawach. Folik Ascovigor Plus pomaga przygotować się roślinom na warunki stresowe. Folik Aminovigor Plus pomaga regenerować rośliny po wystąpieniu warunków stresowych oraz Folik Trio P G A wspiera rośliny, intensyfikuje ich rozwój i poprawia plonowanie roślin. Po więcej szczegółów zapraszamy na naszą stronę internetową, zapraszamy również do naszych doradców, doradców, którzy udzielą szczegółowych informacji na temat produktu. Zapewniam również, że obszerna relacja z tego wydarzenia z opisem pojawi się na portalu e-sadownictwo właśnie do przeczytania, abyście mogli Państwo się zapoznać z tymi najważniejszymi informacjami.